Witajcie kochani w kolejnym odcinku, na kolejnej wyprawie. Pogoda dopisuje, jest fraj, można wyjść na spacer, jestem na spacerku, zdobywam dzisiaj tamten szczyt, ale to dopiero później o tym porozmawiamy, bo to nie będzie na pewno w tym odcinku, bo nie wiem, którędy iść, zaraz wam to wszystko pokażę. A gdzie jestem, też wam zaraz wam pokażę obracanko tradycyjnie za chwilę. Nie będę tutaj specjalnie przeciągał, przedłużał. Obracanko pokażę wam Willingen z góry, gdzie jestem, którędy doszłem i gdzie zamierzam dzisiaj wylądować. Także kochani, obracanko i spotykamy się za chwilę. A więc kochani, witajcie ponownie. Już po obrocie, nie gniewajcie się, że zadyszkę mam, no ale to dało się wspinać. Nie przyszedłem tą drogą. Nie będę tutaj zostawiał plecaka, nie ten, chociaż tu nikogo nie ma, ale weszłem tutaj koło tego drzewa, tu gdzie jest, weszłem, tam jest taka ścieżka wąziutka z dołu do góry, a będę się chciał dzisiaj, tylko nie wiem, czy dam radę i tu nie widać. Już wam pokazywałem tą jedną z tych dwóch górek z tym krzyżem, nie wiem, czy dam radę wejść tą drogą. Nie wiem, dokąd ona prowadzi, będę próbował, zobaczymy, ale to już chyba będzie w kolejnym odcinku, bo ja nie wiem, czy ja tam dotrę, czy ja znajdę to, czy nie wiem, nie mam pojęcia, ale jest pięknie akurat na takie wyprawy. Wczoraj trochę padało, przedwczoraj padało, no ale dzisiaj mamy fraj, no to wyjątkowo pogoda nam sprzyja, chociaż jakieś alerty w telefonie dostawaliśmy. Aha, pokażę wam tą bramę. Ta brama tutaj była zamknięta, znaczy jest zamknięta, ale ktoś tutaj już kawałek ją odsunął, a jesteśmy, kochani, pewnie się domyślacie, no jesteśmy, sami spójrzcie, jakie piękne widoki, to jest normalnie powalające Willingen. Na dole jest, całkiem na dole, chociaż jeszcze spróbujemy, tak jak mówię, wejść wyżej, a jesteśmy na tej małej skoczni. Chociaż tak wygląda, że to jest mała, ale to jest naprawdę też tutaj daje to trochę do myślenia, bo tam nie wiem, czy widzicie tą buźkę tam na dole wykosili, tego jeszcze ostatnio nie było. Powiem wam, że z dołu jak się na to patrzy tutaj, jak do góry, no to niby nie jest wysoko i niby jest fajnie, ale jest wysoko, da się wspinać, da się wchodzić. Jest naprawdę wysoko, jest trochę ślizgo, nie chcę tu ryzykować, bo to jest ślizgo, tak jak wczoraj, jak już mówiłem, wczoraj padało. Nie chcę tu, żebym się ześliznął, się zjechał. Świetnie to naprawdę wygląda, wiecie, tu jest jedna skocznia, to poniżej widzicie druga, trzecia, to jest dla chyba i tam czwarta jest za taką budką, tam nie widać z tej strony. Czwarta takie małe skocznie są, no nie takie małe, no sami spójrzcie.
Taki kompleksik chyba dla, nie wiem, dla początkujących chyba, co trenują. Nie mam pojęcia, bo jest malutka. Tu jest jeszcze, tylko to jest wszystko, widzicie, zarośnięte. Wyciągarka, wciągarka, wyciągarka. Halo. Wyciągarka, ludzie spacerują sobie z pieskiem. Wyciągarka dla skoczków, ale to jest, nie wiem, czy to jest użytkowane, czy nie jest użytkowane. Bo sami widzicie, jest zarośnięte. No jest igelit i to niby jest na igelicie. Nie wiem, nie mam pojęcia, zobaczymy, poczekamy do zimy, co się tutaj będzie działo. Czy będą to trenować, czy to jakoś wykoszą, wygolą, ale stąd naprawdę też widoki są przecudne. Szkoda, że no szkoda, no są drzewa, muszą być drzewa, jest las, to muszą być drzewa. Nie mogą wszystkiego wyciąć, ale jest naprawdę pięknie. Jest dosyć wysoko, tak z dołu to nie wygląda, ale jak już się wdrapać tutaj tamtą wąziutką ścieżką, mokro, ciężko było po tych kamieniach. Sami wiecie, jak to wygląda, pospukiwane ten piach, to wszystko. A ja chcę się dostać tam, tylko ja nie wiem, czy ja tamtędy dotrę. Nie wiem, skąd ta kobieta szła teraz. Nie mam pojęcia, jak tam iść, dlatego to nie będzie już w dzisiejszym odcinku, tylko postaram się o kolejny odcinek, jak tam dotrę. A jak nie, no to pójdziemy na tą drugą górkę, tak druga górka jest w tamtą stronę. Zobaczymy, no ale na razie jestem tutaj, chwilę sobie tutaj odpocznę. Tak wygląda z tej strony Willingen, no już praktycznie byliśmy z każdej strony. Chociaż może nie z każdej, było wszystko nagrywane. Tu byliśmy już też, nagrywaliśmy na dole z dołu tą skocznię, ale u góry jeszcze nie byłem. Aha, byliśmy niżej, tam jedno piętro. Jeszcze, gdzie to było? Chyba gdzieś się kończy ten zjazd, tak mi się wydaje, że my tam byliśmy. Tam gdzie się kończy ten zjazd, ale tu jeszcze u góry nie byliśmy. Ale jest naprawdę fajnie, jest cudownie. Spokój, naprawdę, cisza tutaj. Tutaj już w ogóle zobaczymy, co tam będzie się działo na tej górce, jak tam dotrę. Chociaż też już nie wiem, o co chodziło z tymi alertami w telefonie, czy to o pogodę, czy o coś wczoraj padało, przedwczoraj padało, to już widać, że znowu chmury jakieś się zbierają, oby nie. Oby dało się pospacerować jeszcze trochę. A wieczorem będzie film. A ja, kochani, nie przeciągam. Mam nadzieję, że Wam się wideo podobało. Aha, dziękujemy za tysiączkę, jesteście wspaniali.
Za miłe komentarze. Oby tak dalej. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrowionka z Willingen. Zapraszamy, tak jak już mówiłem, do zwiedzania. Będziecie gdzieś w pobliżu, w razie czego zatrzymajcie się. Warto chociaż nawet dla fanów skoków narciarskich zobaczyć tą skocznię, tego mamuta, chociaż to wiecie, że to nie jest mamut, ale już tak, niech tak zostanie. Jest co zwiedzać, jest co zwiedzać i warto naprawdę zatrzymać się na chwilę i spędzić miło czas. Także kochani, ja nie przeciągam, lecę dalej, szukam drogi na tą wysoką górę i mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już się spotkamy. Także trzymajcie się cieplutko. Pozdrowionka z Willingen, pa!